Witam na kanale MaciekFish. Właśnie przyszła pora na pieczenie chleba. Dzisiaj tylko pokażę, jak przygotować zaczyn. Zaczyn będziemy robić z mąki żytniej siedemset dwadzieścia na zakwasie żytnim, też z mąki żytniej siedemset dwadzieścia. Będzie to chlebek taki jak z przepisu takiego jak, jak są filmy na moim kanale, w filmikach na moim kanale. Z tym, że trochę tam pozmieniam mąki. Zaczyn zrobimy z mąki samej żytniej, bez dodatku, dodatku mąki pszennej siedemset pięćdziesiąt pszennej, tylko samej żytniej. I chlebek będziemy jutro piec, ciasto, wyrabiać ciasto właściwie, właściwe i będziemy jutro dopiero wyrabiać i wszystko pokażę, jak wyrobić, jak chlebek poskładać, uformować bochenki i całe pieczenie. Wszystko jutro pokażę. Dzisiaj tylko zaczyn, przygotujemy sobie produkty na jutro, mąkę i, i inne produkty, które będziemy dodawać, i, i to wszystko pokażę jutro. Dzisiaj tylko zrobimy zaczyn, więc bierzemy się do roboty. Teraz dodamy dwieście gram mąki żytniej, mąkę przesiejemy. Tu mam wagę, odważymy dwieście gram mąki żytniej, chlebowej siedemset dwadzieścia. Mąkę powinniśmy przesiać, spulchnić, żeby nie było grudek żadnych.
Ja robię na mące prosto z młyna, także to jest inna mąka niż mąki popularne z marketów. Bardzo fajna mąka, mąka łowicka, zamówiona przez internet. Musimy patrzeć na wagę. No jest, mamy dwieście gram mąki żytniej, siedemset dwadzieścia. Od razu wsypujemy tutaj tą mąkę do, do naczynia z robota planetarnego i tu będzie właśnie ten zaczyn yy, robiony, żeby jutro nie przekładać, tylko dosypiemy mąkę, dodamy inne produkty i od razu będziemy wyrabiać yy, chlebek robotem planetarnym. Tu mam już przygotowane siedemset mililitrów, siedemset mililitrów wody. Ta woda pójdzie cała do, do całości produktów sypkich. Dzisiaj dodamy do zaczynu trzysta gram, na jutro zostanie czterysta. Wodę zostawiamy zimną w temperaturze pokojowej i po, e, jutro podczas wyrabiania tego chlebka, jeśli ciasto będzie nam się za bardzo nagrzewać, dodamy pokruszone kostki lodu, żeby to ciasto schłodzić, ale możemy tą wodę, resztę tej wody, która nam zostanie, bo całość wody do kilograma dziesięć, kilogram dziesięć mąki, dodamy siedemset mililitrów wody plus, plus pięćdziesiąt yy, gram kostek lodu, to razem będzie siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody. Tu mamy już mąkę przygotowaną na zaczyn. Teraz sobie przygotujemy mąkę do ciasta właściwego. Do ciasta właściwego będę dodawał mąkę chlebową siedemset pięćdziesiąt, też łowicką, bardzo, bardzo dobra mąka. Ciasto chlebowe i, i, i inne, i bułki na przykład bardzo dobrze z tej mąki wychodzą. Mąki chlebowej dodamy czterysta, pszennej siedemset dwadzieścia dodamy czterysta gram.
czterysta gram, dwieście gram dodaliśmy już do zaczynu, to razem będzie sześćset. I pozostałość mąki do kilo sześćset dodamy mąki buł-, bułkowej typ sześćset, czy tam sześćset pięćdziesiąt, bo w marketach widziałem był mąka pszenna bułkowa typ sześćset pięćdziesiąt. Ta moja mąka, którą kupuję prosto z młyna, ma, jest opisana jako sześćset. Także te typy mąki są różnie opisane. Zależy, to wszystko zależy, jakim sitem jest mąka przesiana i, i jak, jak tam jest opisana. Tu mamy dodać mąki chlebowej. Yy, źle nabieram. Mąki chlebowej miałem dodać czterysta, a dodałem sześćset. Muszę teraz to odjąć, bo muszę prze-, jest przeważone. Jest czterysta. Przesiana mąka, prze-, przesypujemy do, do naczynia, które z mąką pomieszaną, którą, którą użyję jutro do, do ciasta właściwego. Teraz dodamy pięćset gram mąki pszennej bułkowej. Jaka mąka bielutka, że aż miło pracować z taką mąką. pięćset gram mąki bułkowej, czterysta da-, dodaliśmy chlebowej, to jest dziewięćset gram. dwieście gram mąki żytniej na zaczyn, to razem jest tysiąc sto gram. Z tego nam wyjdą dwa bochenki chleba o wadze ciasta kilogram sto, a każdy chlebek po upieczeniu będzie ważył około osiemset gram. Mamy czterysta, to jeszcze, jeszcze sto.
Mamy pięćset. Razem mamy tu dziewięćset i tak jak powiedziałem, tu żytniej mąki mamy dwieście na zaczyn. To w sumie mamy tysiąc sto mąki na dwa chlebki. To wagę odkładamy, bo nam już teraz niepotrzebna. Mąkę przykryjemy sobie, żeby nam coś tam się nie, nie zaproszyło. A jutro będziemy dodawać pozostała, pozostałość wody i, i mąkę do ciasta właściwego. Już będziemy mieć gotowe. Trzy łyżeczki soli. W trakcie wyrabiania, nie od razu dodaję sól, tylko w trakcie wyrabiania. Dodamy jeszcze łyżkę miodu do ciasta właściwego. Wtedy nam ciasto lepiej fermentuje, lepiej się rozkłada gluten i inne składniki mączne. To już mamy dziewięćset gram mąki, tu mamy dwieście żytniej i teraz robimy zaczyn. Do tej mąki dodajemy zakwas żytni. Zakwasu nie odmierzam, nie ważę. Jest to zakwas y, trzydniowy y, z dokarmieniem po, po dwie łyżki stołowe czubate mąki. Także będzie tu zakwasu około czterysta gram, ale nie dam wszystkiego. Zostawię trochę tego y, zakwasu, aby rozmnożyć następny zakwas do następnego pieczenia. I teraz dodajemy tak mniej więcej. Zostawiamy około tutaj z pięćdziesiąt gram tego zakwasu. Resztę, resztę dodajemy. O, tyle zostawimy. To będzie już na zaczyn, na następny zakwas, do rozmnażania następnego zakwasu, do następnego wypieku chleba. No przeważnie chleb piekę co tydzień, także, także te pozostałe zakwasu do lodówki wkładam i to się nie zepsuje. Bardzo fajnie, potem tylko się doda mąkę, wody ciepłej. Wcześniej trzeba ten ten pozostały zakwas ogrzać, dodać mąki i tak na drugi dzień znowu dwie łyżki mąki i na trzeci dzień rano dodajemy następne dwie łyżki czubate mąki żytniej i na wieczór już możemy chleb piec, zakwas jest gotowy. Teraz dodaję, tu mamy, tak jak mówiłem wcześniej, siedemset, siedemset mililitrów wody, dodamy trzysta. O, zostało czterysta. Proszę zobaczyć, czterysta zostało. I mieszamy. Dlatego daję trzysta, bo y, zaczyn powinien być y, nie, niezbyt gęsty. Powinien mieć konsystencję taką trochę gęściejszą jak, no, no trochę dużo gęściejszą jak na naleśniki, ale nie może być zaczyn taki zrobiony na ciasto twardsze. I to cała filozofia zrobienia zaczynu. Wbrew, wbrew pozorom pieczenie chleba, wyrabianie ciasta na chleb jest bardzo łatwe. Jeśli patrzymy na jakieś przepisy, które ściągamy, yy, patrzymy na internecie za jakimś przepisem, czy to na chleb, czy, czy na inne wypieki, to musimy temu przepisowi zaufać, ale nie tak do końca, całkiem sto procent, bo trzeba mieć też takiego własnego wyczucia, jak to ciasto nam się wyrabia. Także swojego wyczucia też trzeba użyć. Damy jeszcze troszkę tej wody. Ile tu dałem? No jeszcze troszkę można dodać. Także, żeby nie był ten zaczyn taki zbyt gęsty. Po wymieszaniu odstawiamy go. Jeśli mamy ciepło w domu, dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu stopni, może stać tu na stole. Nie musi być w zbyt ciepłym miejscu. Jeśli mamy chłodniej, no możemy postawić tam na taborecie gdzieś w jakim, jakimś pobliżu, w pobliżu kaloryfera.
Żeby nie było mniej niż dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery stopnie, wtedy nam zaczyn bardzo fajnie fermentuje. Jutro do rana tak zostawiamy, przykrywamy tylko, żeby nam się tam coś nie dostało niepotrzebnego. Przykrywamy folią, a potem jakimś tam ręczniczkiem i to, i to będzie do rana fermentowało. Rano dodamy mąkę, pozostałość wody. W tej wodzie jeszcze rozpuszczę, rozpuszczę łyżkę miodu, yy, póki jest ta woda ciepła, bo przypomnę, że do zaczynu dajemy ciepłą wodę, a do chlebka, jeśli wyrabiamy robotem planetarnym, to powinna być woda zimna, a nawet woda z lodówki. No ja daję akurat tak w te, z temperatury pokojowej, a mam przygotowany lód pokruszony i potem jak ciasto zbyt mocno się nagrzewa, to dodaję tego lodu, żeby to ciasto schłodzić. Ciasto zbyt przegrzane może nam się, może nam chlebek nie wyjść, może ciasto nam nie wyrosnąć, dlatego musimy brać pod uwagę taką rzecz, że drożdże w, w temperaturze pięćdziesiąt stopni znikają, nie mają swojej mocy już, a zakwas w temperaturze osiemdziesięciu stopni. Na pewno tak ciasto podczas wyrabiania do tylu, do takiej temperatury nam nie, nie urośnie, ale, ale trzeba zwrócić uwagę, żeby nam się zbyt nie przegrzało, żeby nie było za ciepłe. Lepiej jak będzie chłodniejsze, a potem podczas wyrastania ciasta właściwego bochenków ja stawiam na, na, gar, na garnku z ciepłą wodą i, i bochenki sobie fajnie rosną. Wtedy może, może być cieplej, ale też niezbyt, niezbyt gorąco, dlatego żeby tego, tego ciasta, tych bochenków z ciastem nie zaparzyć. Także też musimy zwrócić uwagę na to, żeby, żeby nie przesadzić z tym ciepłem. Chlebek lubi ciepło, ale góra tak dwadzieścia osiem stopni, więcej nie potrzeba, żeby, żeby tego ciasta nie przegrzać, żeby to ciasto się podczas wyrastania wstępnego, żeby się nie wyładowało całkowicie, nie straciło mocy energii całkowicie, dlatego że będzie nam potrzebna jeszcze w cieście energia wyrastania, kiedy włożymy do pieca. Jeśli to ciasto zbyt się wyeksploatuje podczas wstępnego wyrastania, to kiedy włożymy do piekarnika, to już nie będzie szans, żeby to ciasto nam coś tam w tym piekarniku jeszcze podrosło. Także na to musimy też zwrócić uwagę, żeby, żeby z tą temperaturą nie przesadzać. Po prostu ciepła woda w granicach pięćdziesięciu stopni. Na tym kładziemy brytwannę, przykrywamy ręczniczkiem i, i niech sobie tam wyrasta. Kontrolując brytwannę, jeśli jest za ciepła, to odstawiamy na chwilę, potem zaś po, jak, jak przestygnie, wstawiamy i to wyrastanie musi też trwać około godziny. Jutro pokażę wszystko po kolei, jak wyrabiać, jak poskładać chlebek prawidłowo, żeby nam się nie rozlewał. To wszystko jutro pokażę. Umyję tylko ręce, bo to jeszcze ofoliujemy, żeby nam się tamto ten zaczyn czymś tam nie zapruszył. O, jak to tą folię poskładałem, że teraz nie mogę zdobyć początku. Tak, ofoliujemy, ale zostawiamy tu taką małą po bokach szczelinkę, dlatego że fermentacja ciasta powinna mieć, powinno mieć powietrze, żeby nam dobrze fermentowało i musi być też poluzowane trochę, takie tu szczelinki zostawić, żeby nam odprowadzało wytwarzane podczas fermentacji różne gazy chlebowe. Także nie zakrywamy tak zbyt szczelnie. Dwie takie szczeliny po bokach, tu okrywamy ręczniczkiem i, i sobie to Ten zakwas fermentuje i tak jak powiedziałem, jeśli mamy w domu dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery czy pięć stopni, nie musimy nigdzie tam przenosić. Jeśli mamy chłodniej, to dać w pobliżu kaloryfera, ale nie tak całkiem blisko, żeby też było, nie było zbyt ciepło. I to by było na dzisiaj tyle. Jutro widzimy się o dziewiątej rano. Będziemy dalej yy, wyrabiać ciasto właściwe i jutro się zacznie prawdziwa robota z chlebkiem. Także dobranoc i do zobaczenia.